Obiektyw?
Sorry, już? Cześć, witamy Was serdecznie z targów Warsaw Home dwa tysiące dwadzieścia cztery. W naszym mobilnym studiu filmowym go-, gościmy dzisiaj wyjątkowego człowieka. Arek, e, jest biznesmenem, przedsiębiorcą, stolarzem, ale także projektantem mebli, który w swoich projektach w bardzo nieoczywisty i wyjątkowy sposób łączy styl, design i funkcjonalność. Ym, Dzisiaj porozmawiamy trochę o pasji, o kreatywności, o tym, skąd pomysł na taką markę, y, i co dalej Arek z tą marką chce zrobić. I ze swoimi meblami oczywiście także. Poznajcie Arka Łygana, właściciela marki Łygan Design. Ym, Ja nazywam się Magda Bartecka i zapraszam Was na kolejny odcinek naszej serii Z miłości do mebli. Arek, kolekcja twoich mebli, mebli wywraca do góry nogami cały proces i to, co wiemy o projektowaniu mebli. Skąd przyszedł Ci do głowy taki szalony pomysł na połączenie pokojowej komody z domową siłownią?
Z potrzeby stworzenia mebla, które łączy w sobie wiele różnych czynników, między innymi domowej siłowni, prasowalni oraz biurka.
A w jaki sposób wpłynęła na to Twoja pasja do sportu i zdrowego stylu życia?
Bardzo dużo pracujemy, mamy mało czasu, coraz mniejsze są mieszkania. Chciałem, żeby w przerwie podczas pracy połączyć to z krótką sesją na treningi.
Powiedz, targi Warsaw Home to jest takie wydarzenie bardzo dużego kalibru, skierowane stricte do y, projektantów. Jakich reakcji spodziewasz się od gości targowych?
Spodziewam się dużego zainteresowania, dużej ilości pytań. Mam nadzieję, że spodoba się pomysł połączenia takiego multitasku, który w środku jest tutaj zorganizowany w tym meblu.
Te meble, które prezentujesz na swoim stoisku, to jest takie bardzo innowacyjne połączenie y, designu z funkcjonalnością i z takimi sprytnymi rozwiązaniami. Powiedz, na jakie wyzwania w trakcie tworzenia tych mebli i projektowania natrafiłeś i jak technologia Hettich y, pomogła Ci w ich rozwiązaniu?
Jeżeli chodzi o technologię Hettich, odpowiem na to pytanie, jest bezkonkurencyjna, systemy działają doskonale, więc nie wyobrażałem sobie innej firmy, którą bym tutaj zakomponował. Jeżeli chodzi o problemy, które tutaj napotkałem, te meble są bardzo wyjątkowe, jeżeli chodzi o ich rozwiązania. Nie mają dolnego cokołu, więc musiałem stworzyć klamry spinające, które tak naprawdę pozwalają na wjeżdżanie i wyjeżdżanie kubików ze środka. Więc to było dużym wyzwaniem, co zrobić, żeby ten mebel po prostu się trzymał, a jednocześnie mogły te kubiki wjeżdżać do środka i można było tak płynnie i niezależnie korzystać z tej technologii.
A jakbyś miał po-, y, nazwać taką jedną rzecz, która sprawiła, sprawiła Ci największą trudność, która była największym wyzwaniem, a z którą sobie poradziłeś, to co by to było?
Myślę, że spakowanie wszystkiego do jednego mebla, żeby ten mebel nie wyglądał, nie narzucał swojego stylu ani charakteru, żeby można było go zakomponować do każdego wnętrza, zmieniając go z zewnątrz, ponieważ on, patrząc na niego, nie zdradza w ogóle tego, co jest w środku.
E, Arek, co dalej z projektem? Bo te meble to e, rozwiązanie dla osób ceniących sobie elegancję, styl, ale dla, także dla tych, którzy mają małe przestrzenie i potrzebu- potrzebują czegoś sprytnego i eleganckiego.
Ja myślałem o dwóch liniach. Jedna to marka premium, a druga to linia basic. Czyli dla osób, które, którzy potrzebują ciekawych rozwiązań, dysponują mniejszym budżetem, a chcą zadbać o zdrowie, zdrowy styl życia oraz mieć funkcjonalny i stylowy mebel. Druga marka będzie personalizowana, czyli komoda, do której dobieramy rodzaj tkanin, które mogą być na frontach. Może to być na przykład blat kamienny, mogą być forniry, intarsje oraz szereg innych różnych zastosowań.
Kiedy możemy się spodziewać tych mebli na rynku?
Myślę, że linia Basic będzie wprowadzona w nowym roku, być może jeszcze pod koniec tego. Jeżeli chodzi o markę Premium, to w tej chwili już będę przyjmował zamówienia, będą realizowane na przyszły rok.
Okej, trzymamy zatem kciuki za rozwój marki, za rozwój tych mebli. Wam dziękujemy za uwagę yy, i zapraszamy oczywiście na kolejny odcinek naszej serii Z miłości do mebli. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.